Dzień dobry, dzień dobry kochany, witam Was ciepło, witam Was serdecznie. Troszeczkę z biegu, może mi się nawet uda zdjąć okulary tutaj, ale chyba jednak nie za bardzo, bo słońca jest, no słońce mocno grzeje, mocno świeci, więc nie dam rady, tak pozostanę w okularach. Kochane, przychodzę do Was tutaj, bo chciałabym zwrócić uwagę na jeden taki mały szczegół, a tak naprawdę bardzo, bardzo ważny aspekt, nadal cały czas poruszając się tutaj w tej naszej przestrzeni Jestem Chciana. Widzę, że się ktoś pojawił, kochane, dajcie mi tylko znać, czy mnie dobrze widać i czy mnie dobrze słychać, bo no właśnie, jestem na plaży, ale wydaje się, że jest tutaj w miarę dobry zasięg. Chciałam nagrać ten filmik z widokiem na plaży, kochane, bo tak jak ja siedzę i patrzę, to zobaczcie, jaki jest piękny widok. Ale niestety wtedy jestem ja taka ciemna, przyciemniona i nic zupełnie nie widać. Także pozwolę sobie o odwrócić się w drugą stronę, tak żebyście mnie troszeczkę lepiej widziały. E, kochane, mm, co to znaczy? Mówiłyśmy wcześniej o tym naszym poczuciu jestem chciana właśnie w przestrzeni relacyjnej. A teraz króciutko, teraz króciutko o przestrzeni zawodowej i o jednym ważnym aspekcie, o którym nie możemy zapominać tutaj. Cześć Asiulka. Asia pisze, że jest Joanna, że idealnie jest. No to dobrze, kochane, to dobrze, że mnie słyszycie. <clears throat> Co to znaczy w ogóle, powiedzmy sobie na początku, kochane, co to znaczy, że ja jestem chciana właśnie w tej przestrzeni zawodowej? No bo każda z nas ma jakąś swoją tam przestrzeń zawodową i co to tak naprawdę znaczy? No to znaczy przede wszystkim już na samym początku, że chciane jest to, czym my się dzielimy, czym my mamy ochotę się podzielić, to co z nas przepływa, wypływa, tak, że chciane są nasze umiejętności, że chciane są nasze talenty, że no właśnie, że chciane są nasze zasoby, tak, czyli wszystko to, czym my mamy za pomysł, za pomysł się podzielić ze światem, za pomysł się podzielić z życiem, to jest chciane, tak? Ja wychodzę w tą swoją przestrzeń zawodową i to jest chciane, to jest przyjmowane. No i oczywiście jak jest chciane, to jest przyjmowane i jak dobrze płynie energia, no to również jest zwrot w postaci i docenienia, i w postaci, nie wiem, wynagrodzenia finansowego za, za nasze zasoby, za nasze talenty, za to, co, ojej, przepraszam, <laughs> za to, co od siebie dajemy.
No i taki najważniejszy aspekt, o którym chcę Wam tutaj powiedzieć, to jest taki, że czasami e, błędnie zakładamy, znaczy to nawet nie to, że my błędnie zakładamy, tylko nauczyliśmy się, mm, że ktoś inny decyduje o tym, czy my mamy prawo czuć się chciane w tej, w tej przestrzeni zawodowej, tak? Bo pamiętamy z dzieciństwa, że to nie jest własne poczucie, pamiętamy to z dzieciństwa, że to nie my decydujemy o tym, czy nasze zasoby, nasze talenty, to, co, to, co, to czym chcemy się podzielić ze światem i z ludźmi jest chciane, tylko że ktoś o tym decyduje, tak? I kiedyś decydowali o tym rodzice, a teraz decydują o tym, no nie wiem, inni ludzie, inni ludzie, potencjalni klienci, czy, czy nie wiem, konkurencja, tak, że ktoś inny decyduje. I jeżeli tak jest, jeżeli mamy takie przekonanie w sobie i taką pamięć właśnie tego dziecka, to może być tak, kochane, że my wychodzimy do tego świata, no i właśnie, i rzeczywiście jest tak, że to inni decydują o tym, czyli dają nam do zrozumienia, że to, to, co my oferujemy, to, co my mamy, niekoniecznie jest chciane, niekoniecznie jakby jest dla tego miejsce, niekoniecznie jest przyjmowane. I jeżeli tak to czujemy, kochane, to na sto procent jak będziemy się stykać z takim sygnałem, z takim odzewem właśnie, że to nie jest chciane, że nie ma tutaj dla tego miejsca, że to jest nikomu niepotrzebne tak naprawdę, no to będzie mocno uderzało to w naszą samoocenę, będzie mocno uderzało w naszą samoocenę i będzie mocno też osłabiało tak naprawdę naszą energię, naszą motywację, być może nawet do tego stopnia, że nie wiem, wystarczy taki gdzieś tam odzew od kogoś, kochane, i, i my się po prostu wycofamy, tak? Wycofamy się z tej przestrzeni zawodowej, wycofamy się z tego, co byśmy chciały robić, wycofamy się właśnie z tej naszej energii tutaj dzielenia się. I teraz to, na co chcę dzisiaj zwrócić uwagę i co chciałabym, poczekajcie, kochana, muszę, a, bo trzymam to na, na patyku, <laughs> ten telefon i ręka mnie, mi trochę ścierpła, inaczej go złapię, o. I to, na co bym chciała zwrócić uwagę, kochane, to żebyśmy pamiętały, żebyście pamiętały, że nasze poczucie bycia chcianą nie, nie zależy od innych ludzi. To nie inni ludzie decydują o tym, czy ja jestem chciana, to nie inni ludzie decydują o tym, czy ja mam prawo się przejawiać, to nie inni ludzie decydują o tym, czy to, co ja oferuję w kontekście każdej z nas, niech każda z nas to odniesie do siebie, kochane, Czy to jest właśnie przyjęte, czy to jest komukolwiek potrzebne, czy, czy to jest chciane. Oczywiście, że każdy z nas może wyrazić zdanie na ten temat, może również może być tak, że dla kogoś, komuś jest to niepotrzebne, według kogoś, nie wiem, dla kogoś nie ma to większego znaczenia, nie ma to większego sensu, ale to nadal nie jest tak, że w szerszym kontekście właśnie to jest niechciane, to jest niepotrzebne i to jest nieprzyjęte. Pamiętajcie sobie, zapamiętajcie sobie, dziewczyny, właśnie to, to zdanie, tak? To nie inni o tym decydują. To nie inni o tym decydują, czy jest dla mnie miejsce w świecie, czy jest miejsce dla mojego sposobu przejawiania się, czy jest miejsce dla mojego sposobu wyrażania siebie w świecie. To nie inni o tym decydują. Tak naprawdę jest to wyłącznie moja sprawa, jest to sprawa między mną a życiem, między mną a Bogiem, między mną a wszechświatem, jakkolwiek to nazwę. Pamiętacie, kochane, już mówiłam, że skoro życie nas tu zaprosiło, to znaczy, że jest dla nas miejsce. Skoro życie obdarowało nas, wszechświat, Bóg, jakkolwiek to nazwiemy, konkretnymi talentami, konkretnymi zasobami, to znaczy, że jest dla tego miejsce. I mało tego, inni ludzie mogą tego nawet nie rozumieć. Może być jakaś grupa osób, jakaś część osób, która po prostu tego zwyczajnie po ludzku nie rozumie, dla, dla których jest to totalnie, nie wiem, niezrozumiałe, jest to totalnie, nie wiem, bez sensu i nasz sposób przejawiania się w świecie i wyrażania się w tej przestrzeni zawodowej może być kompletnie niezrozumiały. A tak naprawdę, kochane, jak tak głębiej, głębiej popatrzymy na to psychologicznie, to człowiek, który tak naprawdę głęboko czuje się chciany przez życie, przez wszechświat, nigdy nie będzie, jakby wiecie, nigdy nie będzie dawał do zrozumienia, czy dawał odczuć tak naprawdę komukolwiek, że nie ma tu dla niego miejsca. Bo zobaczcie sobie, tak jak i ten wszechświat jest ogromny, tak jak i świat, w którym żyjemy, jest ogromny, jest ogromna różnorodność, choćby w przyrodzie, tak? W każdym miejscu świata jest kompletnie inna przyroda, czasami są podobne miejsca, ale nawet każde drzewo jest zupełnie inne. Tak my, jako istoty ludzkie, z tą, z tą iskierką Boga, która się gdzieś tam w nas tli, gdzieś tam w nas pali, Tak naprawdę też jesteśmy inni. I każdy jest tutaj potrzebny, każda istota jest tutaj potrzebna, bo skoro jest i skoro wszechświat, skoro Bóg zdecydował zapalić się tą zapalić tą iskierkę w sercu tej istoty, to znaczy, że, te, że, ta, że dla tej istoty też jest tutaj miejsce. I dla Was również, dla Ciebie również, czymkolwiek się zajmujesz, w jaki, jakikolwiek sposób masz wyrażania siebie w świecie, w tej przestrzeni zawodowej, jakikolwiek sposób masz i wyrażania siebie, i przejawiania, jest tutaj dla tego miejsce. I tak naprawdę, kochane, to już Wam mogę powiedzieć z własnego doświadczenia, że im więcej, no właśnie, takiego zdrowego poczucia, że ja jestem chciana, tym więcej tak naprawdę przyjęcia w nas samych. Przyjęcia siebie, przyjęcia świata, przyjęcia innych ludzi. I w pewnym momencie tak naprawdę już przestajemy przyciągać do swojego życia takie osoby, które dają nam do zrozumienia, że nie ma tutaj dla nas miejsca. Nawet jeżeli mamy świadomość, że one gdzieś tam są w tym wielkim świecie, w tej swojej przestrzeni, to po prostu pozwalamy im zostać ze swoją historią w swojej własnej głowie również na nasz temat. A my żyjemy swoją historią, która jest w naszej głowie, w naszym sercu na nasz temat i to ma największą siłę oddziaływania. I to ma największą siłę oddziaływania. Hmm. Więc co, kochane, taka krótka inspiracja, mam nadzieję, że dla Was sensowna. <laughs> Mam nadzieję, że dla Was sensowna, sensowna, ma to jakiś dla Was sens. Hmm. I pamiętajcie o tym, kochane, przede wszystkim to, to nie ktoś o tym decyduje. Ktoś może powiedzieć, ktoś może się wyrazić, że jemu coś nie odpowiada, że jemu nie pasuje, że dla niego to jest bez sensu. Właśnie to tak jak my się wyrażamy, tak? Mi wiele, wiecie, wiele osób naprawdę e, dawało mi kiedyś do zrozumienia, mówię kiedyś, e, bo, bo tak jak powiedziałam, od dłuższego, dłuższego cza- czasu takich ludzi nie ma w moim życiu, e, mimo że, e, mimo że myślę, że, że są takie osoby, z którymi, no właśnie, które ze mną w ogóle nie rezonują, czy tam ja z nim nie rezonuję w ogóle, tak, i gdzieś tam być może nawet nie mają zbyt dobrego zdania o mnie i o tym, co ja robię, w jaki sposób ja się wyrażam, ale nie mam takich ludzi w bezpośrednim jakby otoczeniu. Mm.
Gdzieś tam nie docierają do mnie takie informacje gdzieś tam właśnie bezpośrednio, czy, czy w takim życiu rzeczywistym, czy w takim świecie również internetowym, no bo tu jest dużo łatwiej, wiecie, kogoś, kogoś ocenić, dużo łatwiej kogoś skrytykować, no bo dużo bardziej się czujemy odważni, tak? I dużo bardziej czujemy, że to nie ma jakichś konsekwencji, no bo zawsze można to zrobić w jakiś sposób, w jakiś sposób tak naprawdę anonimowy. I ludzie mają do tego prawo, i my też mamy do tego prawo, kochane. Jak najbardziej, jak najbardziej. Na wszystko jest tutaj w tym świecie miejsce. I im więcej takiego spokoju w sercu, w naszym własnym sercu tak naprawdę, kochane, im więcej tego przyjęcia, tym większą mamy siłę oddziaływania. Oddziaływania na własne życie. A przede, przecież o to tak naprawdę nam chodzi, żeby mieć siłę oddziaływania właśnie we własnym życiu. A to jest możliwe wtedy, kiedy mamy to zdrowe poczucie jestem chciana. Pamiętacie, w pierwszym lajfiku, czy w drugim, już też nie pamiętam, mówiłam o tym ruchu wewnętrznym i o tych ruchach zewnętrznych. Hmm. I tam przypominałam nam, kochane, właśnie o tym, że <clears throat> im, im bardziej zdrowy ten ruch jestem chciana jest wewnętrzny, tym bardziej się to przejawia również zewnętrznie i tym większa siła oddziaływania na zewnątrz. A dlaczego? Bo jest przestrzeń. Bo bycie chcianą potrzebuje też przestrzeni, kochane. Żebyśmy my się czuły chciane, na przykład w tej przestrzeni zawodowej, my potrzebujemy tam przestrzeni. Po przestrzeni we własnej głowie, przestrzeni w swoim sercu, przestrzeni właśnie w swoim umyśle, w swojej głowie i w swoim życiu. I jeszcze raz powtórzę, kochane, bo zależy mi na tym, żebyście to zapamiętały, bo to jest naprawdę dla nas wszystkich ważne, że to nie inni decydują, czy ty jesteś chciana, czy ty jesteś niechciana. Decydujesz o tym tylko i wyłącznie ty. Ludzie naprawdę mogą nie rozumieć tego, w jaki sposób ty się przejawiasz, wyrażasz, twojego sposobu. Oni mogą tego nie rozumieć, oni mogą tego nie akceptować. Dla nich to może być, wiecie, głupie, porąbane, jakiekolwiek tak naprawdę. A to jest tylko i wyłącznie sprawa między tobą a Bogiem, między tobą a życiem. To nie ci ludzie zdecydowali o tym, że ty będziesz żyła. To zdecydowało życie. Życie, które zapaliło ten płomień w twoim sercu.
Mm. I twoim jedynym zadaniem jest tylko nie pozwolić, żeby ten płomień ktokolwiek inny zgasił. A nawet jak, nawet jak czasami pozwolisz, to po prostu zapalić go ponownie i pielęgnować. Po prostu zapalić go ponownie i go pielęgnować. Hmm. Także co, kochane, trzymajcie się cieplutko, dbajcie o siebie, <laughs> dbajcie o siebie, kochane, wszystkiego dobrego. I pamiętajcie o tym, naprawdę jest dla was miejsce, jest dla was przestrzeń. A skoro jest dla was miejsce, jest dla was przestrzeń, to naprawdę, kochane, to jakie jesteście, to jak macie się ochotę przejawiać, jak macie ochotę przeżywać świat, doświadczać świat, przeżywać swoją przestrzeń zawodową, doświadczać swoją przestrzeń zawodową, dla tego wszystkiego naprawdę jest tutaj miejsce. I mało tego, jest całe mnóstwo ludzi we wszechświecie, w świecie, które, ludzi, którzy chcą was właśnie takich. Chcą was właśnie takie, jakie jesteście. Nie inne, nie lepsze, nie tam po, wiecie, kolejnym dyplomie, tak, z kolejnymi umiejętnościami. To nie oznacza, że mamy się nie rozwijać w tym, co robimy. Jak najbardziej możemy się rozwijać. Ale są ludzie, którzy chcą was właśnie takie, jakie jesteście. Mm. I jak dotrzemy do, do tego, pra-, do tego prawdziwego, do zdrowego wzorca jestem chciana, to takich ludzi tak naprawdę w życiu jest całe mnóstwo, kochane, całe mnóstwo. Także wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło. Może na koniec jeszcze, jeszcze Wam, żebyście zakończyły z takim, o, pięknym widokiem dziewczyny. <laughs> Trzymajcie się cieplutko, kochane. Pa, pa!